Cześć kochani, z tej strony Kushina, jesteśmy w kolejnym odcinku z gry The Sims cztery Kushina D L C. Pies wyje, kamy się. Miał iść ze mną na obiad. Niestety wybiera pracę, bo gra ma jakieś dziwne, śmieszne fochy i stwierdza, że nie mogę wziąć dnia wolnego, dlatego też Kamil pójdzie do pracy. Ale tylko na chwilę, ponieważ chwilę później po prostu wyjdzie. Ja ci powiem, sorry ziomeczki, dzisiaj jest ten dzień. Ja nie mogę go zmarnować. Tak, także po prostu wiecie. Ja się tutaj przekonam lustrze, wiadomo, muszę pięknie wyglądać. No po prostu muszę, nie? To jest kwestia tego, iż mam plan. Bardzo ciekawy plan na ten odcinek. Mianowicie, chcemy mnie. Tylko mnie, tak? Tylko mnie. I idziemy na randkę. Ale nie taką zwykłą randkę, nie, nie, nie. Broń Boże, to nie będzie zwykła randka. A jaka to będzie randka, dowiecie się za chwilę. Okej. Ja jestem z wami po cięciu. Tutaj muszą wejść pocałunki. Bo bardzo namiętne, żebym się nie kapła, o co chodzi. Pogładź po policzku i idziemy na randkę życia, moi drodzy, panie i panowie. To jest ten dzień. To jest ta chwila.
Galimbo.
Dobra.
Oh, Yatavelk Shirsha.
To ja poproszę najlepszy stolik w najlepszej strefie. W domu, strefa V I P musi wejść. Musi czy nie musi, gdzie ona jest? To jest ta, tak, to jest ta strefa V I P. Poproś. Poprosimy o stolik. Okej, było już jestem z wami po cięciu. Dostajemy najlepszy stolik w najlepszej loży tutaj. Tak, inaczej być nie może. No bo to jak?
Proszę Państwa. Tutaj trzeba to aż nagrać. Nagrajmy sobie film naszym Bronisławem, naszą gwiazdeczką. Najpiękną, najlepszą, wiadomo. Podejdźmy tu ładnie, grzecznie, kulturalnie i tak dalej.
Yana Rish. Kimlu.
Kobieto, dawaj nam stół.
Uh-huh. Huh.
I nie denerwuj mnie.
Ah, Yalva Kalu.
Dobra, i ładnie się ubierz. Oczywiście wchodzimy do stoliczka. Tiru, tak, tak, a takie ładny japoński, japański strój. O, właśnie, Jezus.
Rinka Shalbo.
To to był ten wampir.
Desine.
Fajnie, mają wampira w swojej okolicy. I tutaj będą oświadczyny, moi drodzy, tak. To się dzieje. To się dzieje. Będą zaręczyny w Simsach.
Ooh.
Więc tak, zrobimy sobie to. Zrobimy sobie... Hmm. Może o tortellini z homarem. Pysznie. Poprosimy to i to.
Yibs, uh, Habinka Quib Bayume.
Dziękuję. Um, dziękuję, dziękuję. Oj, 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 oj. No, nie. Emocjo. Na, na. Randka życia. To jest najlepszy, najlepszy dzień w moim życiu. O nie, się psuje. Nie, nie wolno mi się psuć. Nagraj jeszcze jeden filmik.
Nibahana.
Nie mamy czasu, żeby go naprawić tutaj. Dla... Dlatego też po prostu zrobimy tak. Oświadczyny. Pyk.
Isharu.
Sangula Bataso.
Ach, wyjdzie w mnie? No, oczywiście.
Yeah.
Ach, oczywiście, że tak.
Huh.
Nie.
Uh?
No.
Jo, jakie słodkie. O.
Tabati.
O, dobrze, że jestem szczupła, bo jakbym była <laughs> troszkę bardziej przy sobie, no to mogłoby dojść do złamania kręgosłupa. Na szczęście tutaj szczupłość jest moją mocną stroną. Dawaj.
Ooks.
No już do was jedzenie idzie, idzie już.
Sharuna in a press.
Dawaj, dawaj. Idzie jedzonko.
Dorve Cueva.
Yeah.
Teraz tylko nie zapomnieć tego drona wziąć.
Elfin Obera.
Rishim. <laughs> Oh,
Ciasteczka.
Bernard.
Swanji.
Ref C.
Nasza gwiazdeczka.
Drip. Afla.
<laughs> Pomeray.
Dobra, okażemy czułość.
Gil Nimbo. Ibana wig ob.
Puść.
Oh.
Ah.
Anji Nerba. Prosper
Poślij buziaczka za to, że tak zrobił ładnie.
Gremlin. Habari.
Oh.
Ooh.
I ci się oświadczył.
Shum Cha.
Oops. Oh, Larkim.
O, jemy obiadek.
Yanise.
Ha.
Dobra. Tak, jedz. Pij. I ty jedz. I pij.
Ooh.
Na razie przerwiemy rozmowę. Ale by żyli i wypili w spokoju.
Choba.
No.
Dzisiaj jest nasze święto. Oczywiście w Simsach. Wiecie, plan był trochę inny.
Jab.
<laughs> Miałam czekać do zimy, ale jak tak patrzę na ich wiek, to raczej będzie ciężko.
Shoya.
I to bardzo ciężko. No.
Yabo Horm.
dwadzieścia cztery dni nam zostali do... zostały do bycia dorosłymi. Czyli jednym słowem, no raczej mało prawdopodobne, że uda mi się
Choba.
przestawić to.
Zoob.
No i też dlatego w sumie zrobimy tak, a nie inaczej.
Yum.
Ah, Zig and Bala.
Huh?
Iż e, oświadczyny się potoczą teraz.
Ulak.
Pokaż czułość tutaj ładnie.
Storn of Flame.
Pyk. O, mamy nawet piękne,
Shabedaza.
Oh, Sarbs.
piękne te mamy muzykę.
Unset, unchi, fensaso.
Chociaż ta pani nie umie śpiewać.
Ah, <laughs> Hanani.
Zabale. Nimbu
Ref C.
Oglądajcie razem.
Sharpie Bray.
Ah.
Amare Bahira.
Mawu Glarvin Azu. Baruni Dutsi Twe. Mawu Glarvin Blam.
Dawaj tu ładnie, buziaczka. Pasją, dobra. Jemy najszczęśliwszy dzień. I milion wykrzykników tutaj zrobimy. Naj, najszczęśliwszy mm, dzień w moim życiu. Wykrzyknik. Oświadczył mi się.
Zabale.
Fliba.
Zabalo.
No.
Imbu Ibu.
No i tutaj buziaczki pójdą w grę albo wolny taniec.
Zabale.
Myślę, że tutaj wolny taniec będzie dobrym pomysłem.
Oh. Zabalea. Zabalo.
Mm.
Oh.
Muzyka się skończyła. Myślę, że możemy tutaj przyjąć sobie ładnie w duecie ze mną.
Jeef.
Tutaj w duecie tutaj ze mną country pośpiewamy ładnie.
Wabashibi stomp food ground.
Nubu Kalka Kwavu.
Właśnie, gdzie jest gwiazdka?
Ipsana swood blana floaty jow.
Ona jest schowana?
Nubu Kalka Flurvu.
Ranji oopsla blard.
O, dobra, się wystraszyłam, że ją zgubiłam.
It's boy.
Flebu zard.
A tego bym nie chciała bardzo, uwierzcie mi.
Ranji oopsla blards.
Sevavu Sim Isniba
Mm, ten...
Eba
boy.
Oj.
boy.
Zerfiba Flu Crixum Steva Kimagru.
Uh, Bel Purimboya Yixel Ranji Krinku.
Zerba Flea Stella Blinken Nayufa Smish.
Oj.
Zernus Vu Nubu.
Zernis Fudel
O.
Dulish.
Slish.
Brutus Blard.
Isniba Boy.
Nevu Flibuzargs.
Maybe Pukanoi.
Granji Upslam Blargs.
Stepabusim. <laughs> It's Neva boy.
Niba boy.
No. Słodkie. Urocze. Dawaj tulipana. Pyk.
Mm.
Czerwonego.
Frezu Favu.
Proszę.
Aww.
Everett.
Dziękuję. O.
Hmm.
Yaba. Thanks Apanai.
Pocałuj.
Billy Finta.
A ty pocałuj w
Badish. Bayab.
Dugla.
policzek.
Oh. So so terrific. Oh.
Mm.
No.
Fiba. Mwah.
Snurs. Oh, there.
Jej, wschodząca gwiazda.
Prop Bosa. Fimems.
Mm.
Ah.
Mam nadzieję, że odcinek się wam będzie podobał, kurczę. Druga gwiazdka! Lecimy do trzeciej. Hurra! Mm. Ale słodko. Czekajcie. Kushina została uznana za wschodzącą gwiazdę. Zdobyła dwa punkty sławy, za które może kupić bonusy sławy. Może też teraz także rozdawać autografy, pozować do zdjęć, ide-, idealn-, idealną okazję do tego typu dzia-, działań trwa, stwarza wydarzenie spotkanie z gwiazdą. Aby zostać jego gospodynią, należy wybrać opcję zaplanuj wydarzenie towarzyskie w telefonie. No, myślę, że nie będzie problemu. I to najmniejszego z tym. Kiedyś to zrobię, myślę, może nawet w następnym odcinku. Ogarnęli sobie na spokojnie takie wydarzenie, a ja chcę wam powiedzieć, że u mnie oświadczyny były po prostu szokujące. Jak Kamil mi się naprawdę oświadczył w realnym życiu, to byłam w takim szoku, że nie wiedziałam, co powiedzieć przez pierwsze dwie minuty, a stało się to w hotelu. I naprawdę nie wiedziałam, co powiedzieć, ale oczywiście, że powiedziałam tak, bo kocham tego mojego wariata i naprawdę nie wiem, co bym bez niego zrobiła.
Dobra, yy, pocałuj. Tutaj, nie wiem. Lecimy barabara, szybkie może, nie? I podejmujemy sobie kolejną tutaj yy, zlecenie. Więc yy, u mnie to było takie, o Boże, ty serio mówisz? I wiecie, taki głupi tekst to jest strasznie. Nie wiedziałam, co powiedzieć w pierwszej, w pierwszych paru sekundach, ale ostatecznie oczywiście, że powiedziałam mu tak, wyjdę za ciebie.
Ibi Harashinisi.
I jeżeli mi się uda, to spróbuję rzucić z naszego ślubu jakieś rzeczy tutaj. A my wybieramy sobie na razie tutaj mm, tego wszystkiego jakieś fajne te zlecenia. Umiejętności na gitarze, stw- stworki z wrzosowego lotu. Poszukujemy smacznej z wesołym usposobieniem gotowych ekspe-, ekspresywnie wyrażać emocje. Okej, a tu mamy reklamę. Nie chcę reklamy. A tam oto The Urz. Urbz. Poszukujemy sympatycznych simów gotowych zasilić szeregi obsady. D U B U Urbz. Współlokatorzy z jedenastu, z jedenastego piętra Blackwood Towers nigdy się nie nudzą. Ich per, perypetie miłosne, rozterki, uciechy i nie, nieustające przyjaźń będą gościć w salonach widzów co tydzień. Bierzemy do Urbz.
Oh, wow, beesh.
Oh.
Weba Barubas.
Jutro pójdziemy na przesłuchanie.
Mm. Mm.
I tyle.
Eh,
Jutro w piątek. Dobra, czyli jutro.
Illin.
No i super. To jeszcze poćwiczymy sobie skecze. Wiecie, po wszystkim, już po całej zabawie tutaj ładnie.
Ugh, sorry.
Bęk bęk.
A w poniedziałek zrobimy te... No, czy to jest niedziela w sumie, w poniedziałek może zrobimy tą imprezę, albo jutro. Kurde, nie wiem. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
Mm. Ooh.
Ja w każdym razie zobaczymy. To się okaże. Nie ma spania. No co ty? Ty też nie ma spania. Yy, programowanie ćwiczysz. Raz, dwa. Programowanie ćwicz mi tu ładnie. Top, top. Szybciutko. Nie ma spania, halo. No co ty, chłopie? Gdzie spał? No o tej porze, no proszę cię. Dobra, i co tak, i programuj, i zadzwonimy. Tu. Nie, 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 ty masz ćwiczyć, mała droga. Ćwicz skecze. Ty jakże w tej sukience.
Weezak.
Ćwicz.
Gushal Daish. Garshathark. Uh-huh. Uh? Mog, Mog. Yeah, <laughs> Yibs, Yibs.
No.
<laughs> Kluba. <laughs> Zagib.
Doszły mnie, mnie słuchy, że zaręczyłeś się. Gratuluję. Nie wiesz, jak bardzo się cieszę. A tu mamy od Salma.
Glara. Nurse.
O, doszły mnie to twoich zaręczenia, gratuluję. No bo nie wiesz, jak bardzo się cieszę.
Sahuna Bell. Yelbarush. Tarango.
A moje dwie przyjaciółki mają jedność, no cudownie.
<laughs> Kara Luga. Yumba Jongi. Huh?
Dobra, zadzwonimy jeszcze do nich przed spaniem.
Bobna. Queba Plone.
Ale przecież jadłaś, nie ma.
Snurs. Agana Jasa.
Nie ma.
Imbo.
Jadłaś. Zjesz rano, przykro mi.
Nistivi Flina.
Właśnie, jaki ja mam e, poziom tutaj?
Watanabe. Befite Shamagra.
Bycia śmieszną.
Renoy Boiby. Yatibu.
Mm.
<laughs>
Gdzie to jest?
Reginu.
No dobra, spoko.
Arvini. Bouchard Piliao.
Bez problemu.
Flushi Flossin.
Trzeci poziom komediowych. Co to jest? To jest nic. Przecież, a ty miałeś programować, chłopie. Czemu ty nic nie robisz? Jak cię o to proszę. Nie ma. Opiszesz wiadomość potem. No ty, moja droga.
Klaspe Yareu.
Yy, zdejmij i odłóż tego.
Oga.
Szybko.
Mam nadzieję, że ją, no właśnie, nie kopnie prąd.
<laughs> Reginu.
Rozwiesimy na sznurku.
Gamerish Brihe.
Niech schnie. I robię na sznurze również i to. Bo nie wiem, co sobie myśl, myśl, myślą w naszej, nasza sprzątaczka.
Huh. Uh?
Dlatego też w sumie rozwiesimy to. I chodźmy w sumie jeszcze pooglądać tutaj ten, ten serial cały. Jeszcze trochę czasu jest do drugiej w nocy. Dlatego też oglądaj to i chodź szybko, jeszcze ładnie. No. Dobra, zostaw to programowanie na siedemdziesiąt pięć procent. To jeszcze chwilę poprogramuję i możemy iść spać. Cudownie, sto jedenaście, zarąbiście.
Uh.
Widzę, że ktoś... Tu widzę, że ktoś wraca z harcerstwa. Dzień dobry, kim ty jesteś? Czekaj, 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 stój! Kobieto. Kim ty jesteś? Elsa, okej.
Oh.
Okay. Baw się dobrze.
Uh-huh.
A tu mamy naszego mechanika.
Merkel Lira?
Tudzież osobę, która naprawia.
Moto.
Buzi, buzi, kiski, oczywiście. Jak w realu. Musi być.
Uh-huh.
Musi być.
Mm-hmm.
Co, cóż. Cóż, no. To za gorące po... Pożądanie ktoś.
See.
Oh.
Kogo, kogo, kogo tak pragniesz?
Fweb. Fweb.
No kto kogo masz siedzącego obok naturalnie, gdzie kot wyje?
Sinex. Olivar Demoy. Nina Palachaba. Lord
Tak, wyjcu, już się tobą pan nie zajmie, już!
Vinvex. Yibs.
Powiedz historię kotu.
Galpa Longi. Fumu.
Daj przysmak.
Watso. Watso. Ish.
Daj przysmak.
Yamulo. Nalvig. Gushal. Tribnathenib.
Po, pochwal, pogłasz.
Uh. Vena Garza. Foib.
A ty idź tu i tu. A ty zjesz rano, moja droga.
Hmm.
Bemba.
No, czułości trochę brakuje, ale to myślę, że załatwimy za chwilę.
Arpinoi. Sheba.
Oj, tutaj przy... O.
Sharnu Frabe.
Wyjątkowa więź. No i super, idziemy spać. A ja dziękuję wam za oglądanie. Pamiętajcie, łapkujcie, komentujcie, subskrybujcie kanał. Ja jestem Kushina, to jest gra The Sims cztery Kushina z D L C. Niebawem studia. Podobno mają być, nie wiem kiedy, ale ja mam kasę odłożoną na niej i kupuję w dzień premiery. Znaczy prawdopodobnie będą to właśnie studia, mam nadzieję, że to będą, że to będzie farma, a nie studia. No ale zobaczymy. Także cóż, dziękuję wam za oglądanie. Trzymajcie się cieplutko i pa pa, cześć!